Hejka, tu Dżejdżejka, witam w kolejnym odcinku z gry Minecraft. Moi drodzy, w dzisiejszym odcinku razem z Farellem oraz Szakiem będziemy testowali TNT. Ale nie takie zwykłe, tylko 10, 20, 30 i 100 razy mocniejsze niż zwykłe. Zobaczymy, ile świata uda nam się zdemolować, ale zanim przejdziemy do odcinka, to najpierw wy musicie rozwalić te TNT, które jest za mną. Wystarczy, że zostawicie łapeczkę w górę. Uwaga, klikamy!
Wow, spójrzcie, co my tu mamy.
To jest
Co to takiego jest?
Co to jest?
fajerwerk.
Frajerwerki.
Ej, ale nie ma Sylwestra przecież, o co tu chodzi?
Fajerwerki!
Frajerwerki! A te różowe to chyba JJ-ki frajerwerki.
Frajer. Faktycznie frajerwerki.
Różowe fajerwerki.
Tak, twoje.
Moje niebieskie frajerwerki, tak, tak, ja to ładnie czytam.
Moje to te legendarne, kolorowe takie.
Ale że moich nie ma?
Co, te niby rainbow twoje? Niby te rainbow?
Tak.
Nie, nie.
Aha, to fajnie.
Słuchajcie, Szaku, ja widzę, że tu pan reżyser z dzisiejszego odcinka przewidział dla ciebie pchełki. <laughs> Czyli ten najniższy poziom frajerwerek.
Ja już go nie lubię, nie pozdrawiam. Co to jest?
Rozumiem, że im wyższa, że tak powiem, wieża frajerwerek, no to tym większy damage, tak? Ja się tych boję, powiem wam szczerze.
No pewnie tak. Ale ja nie strzelam, bo ja się boję, że mi rękę urwie.
No... Nie no, każdy musi. Nie ma innej opcji.
No każdy musi, podejrzewam, no oczywiście, że tak.
Ale ja nie mam doświadczenia w takich rzeczach.
Każdy musi wziąć sobie krzesiwo do ręki i jedną frajerwerkę, ale bierzemy po jednej, żeby wam do głowy nie przyszło odpalać gdzieś tutaj w pobliżu tego wszystkiego, bo nam skraszuje serwer.
Biorę, biorę.
Ale jak to się podpala?
Ale jeszcze nie, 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 nie.
No to chodź ci pokażę, na razie nic nie rób, co ty zwariowałaś, musimy odejść dalej.
Jak to się podpala. Tak daleko odejdźmy może, co? Bo to... Nie wiem, co to jest.
Da, musimy kawałek odejść, bo to będą dymy. Ja może pierwszy, co? Dobra, stańcie tu na górce z tyłu. Stańcie na górce i ja wam pomacham.
Dobra.
Nie, ja się boję, ja się boję, ja tu zginę, na pewno tu zginę
Dawaj.
Jesteście gotowi?
dzisiaj.
Tak.
No.
Aaaa! Ratuj się kto może!
Farell umrze. Daję dychę. Umrze, na bank.
O ja pierdziu, o ja pierdziu, ja pierdziu,
Co jest?
Wow!
uciekajcie!
Uciekaj, Farell!
Uciekajcie!
Uciekaj! Nie,
To jest
Uciekajcie!
nie, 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 nie,
TNT!
Deszcz meteorytów!
nie!
Dobra, na mnie nie spadło, na mnie nie spadło, na szczęście. O, wow, okej.
Ale to było tak blisko.
<laughs> Ej, ale to był sztos totalny.
Ja już mówiłam, że ja się nie chcę w to bawić?
Teraz idź ty odpal, a ja popatrzę.
Ja?
Ej, może dwie naraz odpalimy z JJ-ką.
Dobra, odpalcie dwie naraz, ale odejdźcie dalej faktycznie, bo jeszcze nam wioskę rozsadzi. A tam jest dużo materiałów wybuchowych.
Dobra.
Ja się gdzieś chowam, stary. Nie wiem, buduję jakiś domek z
Dobra.
Dobra, JJ, podpalaj.
dirta.
Dawaj.
O,
3.
Raz, dwa, trzy.
daszek.
3. Ej, no nie, no.
Czemu ona cię podpaliła? O, <laughs> lecą!
Dobra, podpaliła się chyba. Jest git.
Lecą!
Taku!
To jest ten! Wulkan tak zwany!
Rób uniki.
Uwaga!
Taku, ty w ogóle, co ty zrobiłeś?
Bo ty moją podpaliłaś.
Powiem wam tak.
Swoją!
Te frajerwerki są kozackie, nie? Kozackie. Jak oceniacie tą frajerwerkę pierwszą?
5 na 10.
No.
5 na 10?
2 na 10.
2 na 10? Ja bym dał nawet siódemkę, bo mnie rozbawiła.
2! Nie no, jaka siódemka, jeszcze inne nas czekają, gościu.
Dobra.
Dobra, lecimy po kolejne.
2 na 10, idziemy dalej odpalać kolejne fajerwerki.
Tak, idziemy po kolei, zacznijmy od niebieskiej.
Fajerwerki.
Od niebieskiej?
Let's go.
Jakiej niebieskiej? Ty też zaczynasz, kurczę, po chińsku.
Różowa!
Żartowałem, różowa.
Różowa teraz, dobra.
Frajerwerka.
To frajerwerkę różową odwala pierwsza Dżejdżejka. Frajerka.
Dobra.
Tak.
Ej, skoro ta była nawet taka w miarę dobra, no to z tą chyba trzeba dalej odejść, co myślicie?
Dobra.
No, tak.
Nie, mi się wydaje, że ta będzie strzelała watą cukrową.
10 metrów.
Tak, bo różowa?
No, TNT na bank.
No.
No, watą będzie strzelać.
Na pewno tak jest.
Dobra,
Dobra.
Uwaga!
Dżejdżejka daje.
Dawaj, odpalaj, pirotechniku ty mój.
Uciekam.
Leci, leci, uwaga!
<laughs> Ale będzie dym.
Uwaga!
Ale będzie dym.
O nie!
<laughs> Co jest?
Uważaj! Uważaj, Szaku!
Co jest?
Dobre! To co?
To było grube.
Dwie na raz?
Świat w rozsypce!
Tak. Dawaj dwie naraz.
Albo nie!
To miało strzelać watą cukrową i cukierkami.
Może rozwalmy ten kanion, co?
Nie wiem.
No, nie!
Nie!
Zabiłeś mnie.
Zabiję cię, uciekaj, JJ, uciekaj!
Ej!
Bo dymy są straszne! Nie!
Nie no, to jest totalnie chore.
Nie! Przeżyję?
To jest chore. To jest...
Tak. Dobrze mu tak.
Kurde, nie przeżyłem, dobra. Szaku, przepraszam cię.
To nam sprzedał te fajerwerki.
Szaku, przepraszam cię, że nie zobaczyłeś takich fajnych frajerwerek, ale szczerze, nic ciekawego.
Nie no, wybaczam. Dupy nie urwało.
Tak.
<laughs> Ole, jest wybuch ostry.
Tak.
Dobra, idziemy po kolejne, nie?
No.
Teraz niebieskie frajerwerki.
Ja się boję.
Ja już czekam, nie? Nie wiem jak wy.
Się coraz bardziej boję.
Dobra, jak oceniacie w skali od 1 do 10?
Ej!
Pierwsza była lepsza.
Co?
Nieprawda.
Nie?
Chyba nie wiesz, co mówisz.
Nie?
Dobra, lepsza, lepsza, no. Szaka lepsza, dobra jednak. <laughs> No niestety przegrałaś, Dżejdżejka.
<laughs>
Dobra, które teraz? Te niebieskie, tak?
A, niebieskie.
Ta, teraz niebieskie. Ja nie mam krzesiwa, bo niestety mi się tego...
JJ!
Co ty zrobiłaś? Chyba żartujesz sobie! Wiesz, co się teraz dzieje?
Nie no, przegięłaś, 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 przegięłaś.
Wiecie, że jest po serwerze? JJ! JJ! JJ!
Ty no. <laughs>
Okej, moi drodzy, jesteśmy z powrotem. Chciałem od razu apelować, że Dżejdżejka ma zakaz sądowy <laughs> na pirotechnikę jakąkolwiek, a przede wszystkim nie może dotykać zapalniczki. Szaku, proszę jej skonfiskować krzesiwo.
Do końca życia.
Ej, nie, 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 nie. Ja chcę jeszcze postrzelać.
<laughs> Dobra, ale proszę cię, kontroluj, co masz w łapce.
Ej.
Nie wysadzaj nam świata, bo trzeba było resetować serwer.
No please.
Okej, idziemy teraz po fajerwerkę farelowską, tak? Widzisz tą górę z przodu?
Dobra, daleko, Jerry, chodź, odsuń się od tego, proszę cię, chodź.
Idę, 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 idę.
Widzisz tą górę z przodu, Szaku?
Widzę.
Ona jest idealna do wysadzenia. Mi się wydaje, że
Te niebieskie?
Taka ogromna?
farelowe zniszczy.
Farelowe TNT rozwali.
Myślę, że nie podoła, myślę, że nie podoła.
Ja bym farelowe pod wodą odpalił.
O.
Aha, no to odpal se, no.
No.
No skoro taki kozak.
No to patrz, patrz, proszę bardzo.
No i co?
Odpaliłem, odpaliłem, odpaliłem!
Uciekaj, uciekaj, odpalił, odpalił, odpalił.
Odpalił.
Uciekaj, uciekaj!
Nie, nie.
Rozwali dno? Wow! Latają! Dobra.
Ale no pod wodą nic się nie dzieje, wiadomo, nie?
Dobra.
No nic się nie dzieje, ale jest dym.
Chodźcie na to. Chodźcie na tą górkę do góry i z góry.
Siwy.
Ja będę na dole, a wy będziecie u góry i odpalę.
Ile kwiatków? Ile tu jest kwiatków?
Nie.
Szaku, widzę cię tam u góry!
Siema,
Na
Zostaw tę świnię!
dawaj!
ciebie też.
Odpalam, jesteście gotowi?
Dawaj, odpalaj.
No ja nie wiem, czy jestem na to gotowa.
Ja pierdziu. Uciekaj ryba, uciekaj ryba, uciekaj ryba!
Dobra.
O nie, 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 padnę!
O, chłopie!
Dobra, dobra, minąłem, minąłem.
Wow!
Ale gwiazda!
<laughs> Lajtowo!
Ale wybuchy słabe, nie?
Przeżyłem, przeżyłem.
Ale ładniej to wyglądało, jak się sypały te TNT.
Dobra, jestem kozakiem, teraz ja idę do was, a kto idzie na dół odpalić?
JJ. JJ. Tutaj odpal.
Dobra.
Dawaj, ja idę na dół do Farella.
Dobra, dobra, ja odpalam. Tu stawiam.
Dobra.
Tak, stawiaj.
Widzicie?
Dawaj.
Dawaj. Ale będzie dym.
Wow!
Awantura!
Ty, co to się dzieje?
<laughs> Ale deszcz!
O kurde, padnę.
No i Farell dostał w to.
Padnę, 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 przeżyłem, przeżyłem, przeżyłem. Nice.
No nieźle, nieźle, no nieźle.
Nice, nice, nice. I jak oceniacie?
Tak szczerze, to słaby był ten wybuch generalnie.
No, tylko ładne było, jak się sypało z tego, ale tak to słabe, no.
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 A spalić
Ej!
Ale że tak robisz?
was za to? To była farelowa frajerwerka, więc była najlepsza, tak?
No była najgorsza ewidentnie.
Tak, chciało być.
Dobra, Szaku dalej wygrywa.
Dobra, trudno, faktycznie popisałem się w tym odcinku, no.
Proste.
Jaki szaku? To ja wygrałam.
Nie, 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 z Farellem przegłosowaliśmy. Co ty, JJ?
Aha. Nie brałam udziału w tym głosowaniu.
No, niestety.
Grazer! Nazywa się Grazer.
JJK, ja na twoim miejscu bym tutaj to odpalił.
Mm.
Wysadzamy tą krowę?
Nie no, nie, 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 nie.
Nie, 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 nie.
<laughs>
Co, na górę chyba wracamy.
Ale podpaliła się i tak. Dobra.
No co, ja bym gdzieś tutaj to sobie wystrzelił, tak na blisko, na ładnej dolinie.
Dobra, zróbmy z tej doliny kotlinę. Poszło!
Ale czy tu?
Poszło! Szybko! Uciekaj!
No nie,
Nie, no dobra, Farell.
Uciekaj! <laughs> Uciekaj!
serio? Serio?
Ej, ta jest fajna!
Nie no, słabo.
O kurde, leci na mnie. Dwa lecą.
<laughs> Kolejny.
Ała!
<laughs> Kolejny odpalił, co za świr!
Nie, no ja się chowam. Gdzie jest schron? Gdzie jest schron?
Uciekaj! Pod drzewo gdzieś!
Nie, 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 nie we mnie. Dobra, żyję, żyję.
Przeżyli? Wszyscy? Jakim cudem?
Tak.
Nie no, Dżejdżejka, ty szaleńcze!
Nie, JJ.
<laughs>
Ale młyn. Nie, co ty robisz?
To nie ja! To frajerwerka! Uważaj!
<laughs> Ej, zginę.
O nie, ależ ja tak przeskakuję przez te TNT.
Ty jesteś dobra, ja już dawno leżę z szakiem.
No, my już tutaj gotowi do kolejnych.
No.
Tak, my szybciutko tutaj wiemy, jak się teleportować. Niosę te twoje ulubione, kolorowe.
Kolorowe.
Moje ulubione to są.
Koloru koralowego.
Dobra, poka to, poka to.
Dobra, ale...
Ja pierwsza teraz strzelam.
Dobra, pierwsza strzelasz, ale ja chcę tego. Po pierwsze, wyrzucam ci jedno, ale jeszcze nie wystrzeliwywuj. Ja chcę zobaczyć to z góry, ja chcę zobaczyć to z góry. Wejdę sobie na wysoki dircik, masz Dżejdżejka też.
Ej, dobra, tylko ja bym się jakoś też tak odsunął, nie? Nie, że od razu pod tym.
Dobra, idźcie się, przygotujcie, kupcie popcorn po drodze.
Sekunda.
Dobra, ja sobie robię wyrzutnię.
A ty masz pomysł w ogóle...
Jaką wyrzutnię?
Nie wiem, co ona tam gada i wymyśla, ale niech będzie.
<laughs> No, ja jestem ciekaw tej wyrzutni. Dobra, ja bym już odpalił. Chłopie, niemożliwe.
A że ty niby chcesz jeszcze uciec do góry, JJ? Wiesz, że to nie ma szans.
<laughs>
JJ, co kombinuje?
Przypominam, że to jest pięciokrotnie silniejszy wybuch.
Ja tylko zrobiłam wyrzutnię taką małą.
Dawaj, JJ, odpalaj.
Dawaj.
Jesteście gotowi?
Tak.
Ta, jesteśmy gotowi na wielkie grzmoty, leci. Uciekaj, gdzie ona ucieka?
<laughs>
Ale słabo.
Co? Zobacz, co się dzieje, jak słabo!
Wow!
Co jest?
Jakie pszczoły!
Co jest?
O, ja dziękuję, coś to zniszczy wszystko w koło!
To chyba Dżejdżejka nie żyje. O nie.
Jak tam twoja
Nie
Dobra, Farell.
wyrzutnia?
bawię się tak, nie? Idę do was.
Do wioski to doleciało.
Teraz ja chcę pooglądać.
Trzeba przemyśleć, tak skoczyłeś.
<gasps> Co tu się dzieje? Co ja zrobiłam z tym światem?
Tak się trafia. Boom!
Dobra, słuchajcie, wspinajcie się na górę i robimy...
Pan ryba. A chcesz dwa na raz odpalić?
I kończymy ten świat.
Dobra, on coś kombinuje.
Dobra, ja już... Jeszcze wyżej?
JJ-ka, ja wam radzę wyjść wyżej niż Szaku byliśmy do tej pory.
Tak. <laughs> Ja pierdzielę, co to będzie? A, dobra, ma te wszystkie ze spawna, okej. Tak, dawaj.
Jesteście gotowi?
I on jest tam, dobra, widzę. No.
Dobra.
Uwaga! Będą takie dymy, że jest koniec!
Jak to wygląda?
To będą takie dymy, że
O
Ale byku, nic się
zdrapuje kompa!
nie!
Uwaga!
nie
O nie!
Uwaga! Uwaga! Uwaga!
Dobra, po serwerze.
Co tu się dzieje?
Koniec bajki.
Dobranoc!
JJ, jeszcze ci zrzucę na lagu.
Wy żyjecie
Dam
Nie,
jeszcze?
radę.
zrzucaj mnie!
Zobacz, co się dzieje!
No co za cham!
<laughs>
Nie.
Dobra. Żyję, żyję, żyję!
Jakim cudem?
Ja też żyję, ale tylko przez lagi.
No i nie żyję.
No i...
Nara. Okej, moi drodzy, a więc to by było na tyle z tego odcinka. Zdecydowanie TNT wpadło dzisiaj w niepowołane ręce. <laughs> Zostawcie łapeczkę w górę, jeżeli chcecie więcej takich odcinków. Subskrybujcie kanał, żeby nie przegapić. Pamiętajcie, żeby wpadać do sklepu Pixie po najlepsze koszulki. Oczywiście wszystkie linki znajdziecie w opisie, również do mojego Instagrama, TikToka oraz grupy na Facebooku. Także wpadajcie, zaglądajcie, a my widzimy się już w kolejnym odcinku. Do zobaczenia. Cześć!